Już nie plan miasta w formie mapy, a nowoczesny schemat przedstawiający pełną sieć połączeń komunikacji miejskiej. Takie grafiki pojawiają się na kolejnych przystankach M Z K.
Akurat pani, jak pani kursuje do Przylepy, to pani...
Dyrektor Miejskiego Zakładu Komunikacji podkreśla, że nowe schematy są bardziej przejrzyste i każdy z klientów M Z K bez problemu będzie mógł sprawdzić, do której z pętli autobusowych prowadzą poszczególne linie.
Są przede wszystkim bardziej czytelne, bo na planie miasta były mało czytelne, trasy linii były trudne do umieszczenia i obserwowaliśmy, że w wielu różnych miastach w Polsce i nie tylko właśnie tego rodzaju schematy funkcjonują i postanowiliśmy w Zielonej Górze też takie wprowadzić.
Nie wszyscy zielonogórzanie zauważyli drobną, ale w konsekwencji istotną zmianę. Pani Jadwiga regularnie odwiedza rodzinę w Przylepie. Trasę zna doskonale. Jak podkreśla, z nowym schematem wszystko jest jeszcze bardziej czytelne.
Teraz ta jest bardziej przejrzysta, bo tam nie było do Jarogniewic.
Podoba się pani ta, te, te nowe schematy się pani podobają? To jest cała sieć połączeń komunikacji miejskiej.
No i bardzo dobrze, bo ja przedtem nawet uwagi nie zwróciłam, dzięki panu wiem. Jest, jest. Proszę, Johnku, można przeczytać.
Nie wszyscy klienci M Z K popierają wprowadzone zmiany.
Bo są te no...
Część pasażerów podkreśla, że dawne plany przypominające mapę miasta lepiej spełniały swoją funkcję.
Ładniej wyglądało z tą mapą, bo teraz takie kreski i także no nieciekawie to teraz wygląda.
Ogólnie jestem wzrokowcem, to bardziej dla mnie była pierwsza wersja czytelna. Czyli po prostu była mapa i bardziej wtedy lepiej mi było się poruszać.
Nowe schematy nawiązują do trendów widocznych w większych polskich i europejskich miastach. Niektórzy z klientów uśmiechają się, że schemat przypomina trochę rozkład linii nowojorskiego metra.
Sieć tramwajów, linie metra.
Skojarzenie z metrem jest jak najbardziej trafione.
Tak, tak, tak. No pierwszy raz widziałem takie schematy w metrze w Pradze y, czeskiej w roku siedemdziesiątym dziewiątym. Y, W każdym wagonie na zewnątrz takie schematy tego typu z opisem dokładnym i tak dalej i możliwości przesiadki, jak się metra krzyżują i tak dalej, nie? To bardzo ułatwia życie.
Miejski Zakład Komunikacji szykuje się też do rozpoczęcia roku szkolnego. Z pierwszego września na trasy wracają autobusy szkolnych linii numer siedem i trzydzieści dziewięć. Autobusy linii numer dziewięć i czterdzieści cztery będą realizowały kursy szkolne przez Cyryla i Metodego. Ponadto na wnioski pasażerów korekcie zostają poddane rozkłady jazdy linii numer dwa i dziewięć.
Mieszkańcy Barcikowic i Zatonia prosili, by uruchomić autobus, który będzie dowoził bezpośrednio do szkół, czyli chcieli, żeby przedłużyć którąś z linii dwójkę albo dziewiątkę do Barcikowic. I od pierwszego września przedłużamy dziewiątkę do Barcikowic, także w Jędrzychowie będzie tak samo.
Pełny i aktualny rozkład jazdy autobusów Miejskiego Zakładu Komunikacji dostępny jest na stronie internetowej m z k kropka zgora kropka p l.